Mieszkańcy Los Angeles otrzymali kolejny, jeszcze bardziej restrykcyjny nakaz pozostania w domu. Dzisiaj wczesnym popołudniem wszyscy mieszkańcy hrabstwa Los Angeles otrzymali S M S-a z nakazem pozostania w domu i wyruszania na zewnątrz tylko w razie nagłej potrzeby. Także, tak jak widać za moimi plecami, mieszkańcy tej czteromilionowej aglomeracji dziesięciomilionowego hrabstwa dokonują zakupów, także zbierają zapasy, bo naprawdę nie wiadomo, co przyniesie kolejny dzień. Także tym bardziej w tej sytuacji bardzo dużo ludzi jest chętnych, aby przyjąć szczepionkę, tak się wypowiadają. Najprawdopodobniej jutro w środę F D A, czyli Federalna Agencja, zatwierdzi szczepionkę na COVID dziewiętnaście i zaczną się szczepienia, podobnie jak to ma miejsce w Anglii.